Glin, czyli aluminium, jest niezwykłym metalem. Jest niesamowicie lekki, a jednocześnie zaskakująco wytrzymały. To unikalne połączenie sprawia, że jest jednym z najbardziej użytecznych i wszechstronnych materiałów na Ziemi. Od samolotów szybujących po niebie, po przedmioty codziennego użytku, aluminium odgrywa kluczową rolę w naszym współczesnym świecie. Jego srebrzysto-biały wygląd i odporność na korozję dodatkowo zwiększają jego atrakcyjność. Glin jest również bardzo powszechny, stanowiąc znaczną część skorupy ziemskiej. Ta obfitość, w połączeniu z jego niezwykłymi właściwościami, czyni aluminium niezbędnym pierwiastkiem dla niezliczonych gałęzi przemysłu i zastosowań. Jedną z najbardziej godnych uwagi właściwości glinu jest jego wyjątkowa lekkość. Glin, będąc jednym z najczęściej używanych metali na świecie, wyróżnia się swoją niską gęstością, co sprawia, że jest idealnym wyborem w wielu zastosowaniach przemysłowych i konsumenckich. Jest znacznie lżejszy niż wiele innych metali, takich jak żelazo czy miedź. Dzięki temu glin jest preferowanym materiałem w sytuacjach, gdzie waga ma kluczowe znaczenie, np. w produkcji samolotów, samochodów i innych pojazdów. Ta lekkość jest kluczowym czynnikiem w jego powszechnym zastosowaniu, szczególnie w branżach takich jak przemysł lotniczy i motoryzacyjny, gdzie redukcja masy ma kluczowe znaczenie dla efektywności paliwowej i osiągów. W samolotach aluminium pozwala na większą ładowność i zasięg, a w samochodach przyczynia się do zmniejszenia zużycia paliwa i emisji spalin. Pomimo swojej lekkości, aluminium wyróżnia się niezwykłą wytrzymałością. Jego odporność na rozciąganie i korozję czyni je niezastąpionym materiałem w konstrukcjach narażonych na trudne warunki środowiskowe. Doskonale radzi sobie z dużymi naprężeniami i wysokim ciśnieniem, dzięki czemu znajduje zastosowanie w budownictwie, mostach oraz pojazdach. Odporność na korozję dodatkowo podnosi jego trwałość i niezawodność, co sprawia, że jest idealnym wyborem dla długoterminowych projektów. Co więcej, glin jest bardzo plastyczne, co oznacza, że można je łatwo formować i kształtować w różne formy bez łamania. Ta cecha jest szczególnie cenna w procesach produkcyjnych, gdzie precyzja i elastyczność są kluczowe. Ta wszechstronność sprawia, że aluminium jest doskonałym materiałem do formowania złożonych wzorów i kształtów. Z tego powodu znajduje ono szerokie zastosowanie nie tylko w przemyśle, lecz także w sztuce i rzemiośle, gdzie artyści i projektanci mają możliwość tworzenia z niego pięknych i trwałych dzieł.
Historia odkrycia glinu jest fascynująca, naznaczona naukową ciekawością i przełomami. Podczas gdy związki glinu były znane od wieków, dopiero w XIX wieku udało się wyizolować czyste glinu. Duński fizyk Hans Christian Ørsted jest uznany za pierwszego, który wyprodukował aluminium w 1825 roku, choć w nieczystej postaci. To jednak przełomowa praca Henri Etienne Sainte-Claire Deville utorowała drogę do komercyjnej produkcji aluminium. W 1854 roku Deville opracował proces ekstrakcji aluminium przy użyciu sodu, umożliwiając produkcję większych ilości tego metalu. Glin jest bardzo powszechnym pierwiastkiem, zajmując trzecie miejsce pod względem występowania w skorupie ziemskiej, po tlenie i krzemie. Nigdy jednak nie występuje w czystej postaci ze względu na wysoką reaktywność z innymi pierwiastkami. Zamiast tego istnieje w różnych związkach, a głównie w rudzie boksytu. Ruda boksytu jest głównym źródłem aluminium i występuje w wielu częściach świata. Wśród czołowych producentów boksytu znajdują się Australia, Chiny i Gwinea. Ekstrakcja aluminium z boksytu jest procesem energochłonnym, zazwyczaj obejmującym proces Bayera i proces Hall-Héroulta. Oprócz lekkości i wytrzymałości, aluminium posiada inne niezwykłe właściwości, które przyczyniają się do jego wszechstronności. Jedną z takich właściwości jest jego doskonałe przewodnictwo elektryczne. Aluminium jest bardzo wydajnym przewodnikiem prądu, co czyni go idealnym do okablowania elektrycznego, linii przesyłowych i różnych elementów elektronicznych. Kolejną ważną cechą aluminium jest jego wyjątkowa zdolność do recyklingu. Aluminium może być wielokrotnie przetwarzane bez znaczącej utraty jakości. To sprawia, że jest to materiał wysoce zrównoważony, ponieważ recykling aluminium wymaga znacznie mniej energii w porównaniu z produkcją z surowej rudy boksytu. Unikalne połączenie właściwości aluminium doprowadziło do jego szerokiego zastosowania w wielu branżach. W przemyśle lotniczym stopy aluminium są niezbędne do budowy kadłubów samolotów, skrzydeł i innych komponentów ze względu na ich lekkość i wysoki stosunek wytrzymałości do masy. Przemysł motoryzacyjny również w dużym stopniu polega na aluminium. Jego zastosowanie w produkcji samochodów pomaga zmniejszyć masę pojazdu, co prowadzi do poprawy efektywności paliwowej i zmniejszenia emisji. Aluminium jest również stosowane w blokach silników, kołach i panelach nadwozia, przyczyniając się do poprawy osiągów i trwałości pojazdu.
Chociaż aluminium nie jest uważane za pierwiastek niezbędny do życia człowieka, odgrywa pewną rolę w systemach biologicznych. Śladowe ilości aluminium są naturalnie obecne w naszych organizmach, głównie wchłaniane przez pokarm i wodę. Jednak nadmierna ekspozycja na aluminium może mieć negatywny wpływ na zdrowie. W medycynie związki aluminium są stosowane w lekach zobojętniających kwas żołądkowy, aby neutralizować kwas żołądkowy i zapewnić ulgę w zgadze. Sole aluminium są również stosowane jako adiuwanty w szczepionkach, zwiększając odpowiedź immunologiczną na szczepionkę. W miarę jak zmierzamy w kierunku bardziej zrównoważonej przyszłości, rola aluminium jako wszechstronnego i nadającego się do recyklingu materiału staje się coraz bardziej znacząca. Aluminium, znane ze swojej lekkości i wytrzymałości, jest kluczowym elementem w wielu branżach. Jego lekkość przyczynia się do efektywności energetycznej w transporcie i budownictwie, co jest niezwykle ważne w dzisiejszym świecie, gdzie dążymy do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla. W samochodach, samolotach i pociągach aluminium pomaga zmniejszyć wagę pojazdów, co prowadzi do mniejszego zużycia paliwa. W budownictwie jego lekkość i wytrzymałość pozwalają na tworzenie bardziej efektywnych energetycznie budynków, które są jednocześnie trwałe i estetyczne. Aluminium jest również niezwykle wszechstronne, co pozwala na jego zastosowanie w różnych formach i kształtach. Jego zdolność do recyklingu zmniejsza zapotrzebowanie na nową produkcję aluminium, minimalizując wpływ na środowisko. Proces recyklingu aluminium jest znacznie mniej energochłonny niż produkcja nowego metalu, co przyczynia się do oszczędności energii i zasobów naturalnych. Co więcej, trwałość i odporność aluminium na korozję sprawiają, że jest to idealny materiał do produkcji trwałych produktów, zmniejszając wytwarzanie odpadów. Aluminium jest odporne na działanie czynników atmosferycznych, co czyni je idealnym do zastosowań zewnętrznych. Dzięki temu aluminium jest szeroko stosowane w produkcji mebli, okien, drzwi i innych elementów wyposażenia wnętrz, które muszą być trwałe i estetyczne. Jego długowieczność oznacza, że produkty z aluminium mogą służyć przez wiele lat, co zmniejsza potrzebę ich częstej wymiany. Prace badawczo-rozwojowe stale poszukują nowych stopów i technik przetwarzania, aby jeszcze bardziej ulepszyć właściwości aluminium. Naukowcy na całym świecie pracują nad nowymi metodami, które pozwolą na jeszcze bardziej efektywne wykorzystanie tego metalu. Nowe stopy aluminium mogą oferować lepszą wytrzymałość, lekkość i odporność na korozję, co otwiera nowe możliwości zastosowania w różnych dziedzinach przemysłu i rozszerzyć jego zastosowania w zrównoważonych technologiach. Aluminium odgrywa kluczową rolę w rozwoju technologii odnawialnych, takich jak panele słoneczne i pojazdy elektryczne, przyczyniając się do tworzenia bardziej zrównoważonej przyszłości.
Od skromnych początków jako trudnego do wyizolowania pierwiastka, aluminium przeszło długą drogę. W XIX wieku chemicy i naukowcy zmagali się z wyizolowaniem tego metalu, który był wtedy rzadkością i ciekawostką. Dziś glin jest kamieniem węgielnym współczesnego przemysłu, wykorzystywanym w niezliczonych aplikacjach. Od budownictwa po elektronikę, jego wszechstronność jest niezrównana. Historia glinu jest świadectwem jego niezwykłych właściwości i pomysłowości naukowców i inżynierów. Przez lata ich praca doprowadziła do odkrycia nowych metod produkcji i zastosowań tego metalu. Jego lekkość, wytrzymałość, przewodnictwo i zdolność do recyklingu czynią go niezbędnym materiałem w naszym świecie. Aluminium jest nie tylko praktyczne, ale także ekologiczne. Proces recyklingu aluminium jest niezwykle efektywny, pozwalając na wielokrotne wykorzystanie tego samego materiału bez utraty jego właściwości. To czyni aluminium jednym z najbardziej zrównoważonych materiałów dostępnych dzisiaj. W miarę jak kontynuujemy innowacje i dążymy do bardziej zrównoważonej przyszłości, aluminium odgrywa kluczową rolę. Jego wszechstronność i przyjazność dla środowiska pozycjonują go jako kluczowy element kształtowania otaczającego nas świata. Aluminium jest nie tylko materiałem przyszłości, ale także teraźniejszości. Jego zastosowania w budownictwie ekologicznym, panelach słonecznych i pojazdach elektrycznych pokazują, jak bardzo jest wszechstronny. Jego znaczenie wykracza daleko poza jego właściwości fizyczne, ukazując potencjał ludzkiej pomysłowości do wykorzystania siły natury dla dobra społeczeństwa. Aluminium jest symbolem innowacji i postępu. Od naukowych przełomów po współczesne innowacje, aluminium pozostaje kluczowym elementem naszej technologicznej ewolucji. Jego historia jest dowodem na to, jak ludzka pomysłowość może przekształcić surowce naturalne w niezbędne narzędzia dla przyszłości. Podczas gdy glin jest świadectwem lekkości, wytrzymałości i wszechstronności, nasza eksploracja pierwiastków prowadzi nas teraz do kolejnego metalicznego giganta żelaza. Od jądra naszej planety po hemoglobinę w naszej krwi, wpływ żelaza jest zarówno głęboki, jak i wszechobecny. Dołączcie do nas, gdy zagłębimy się w fascynujący świat żelaza, badając jego właściwości, historię i trwały wpływ na ludzką cywilizację. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, zostawić lajka i koniecznie wpadnijcie na kolejny, już wkrótce.